I used to like to try new challenges.
Kiedyś lubiłam próbować nowych wyzwań. Kiedyś lubiłam próbować nowych wyzwań. Kiedyś lubiłam próbować nowych wyzwań.
Kiedyś lubiłam próbować nowych wyzwań.
Do you want to try how this device works?
Chcesz wypróbować, jak działa to urządzenie? Chcesz wypróbować, jak działa to urządzenie? Chcesz wypróbować, jak działa to urządzenie?
Chcesz wypróbować, jak działa to urządzenie?
Try this snack, it's very tasty.
Spróbuj tej przekąski. Jest bardzo smaczna. Spróbuj tej przekąski. Jest bardzo smaczna. Spróbuj tej przekąski. Jest bardzo smaczna.
Spróbuj tej przekąski. Jest bardzo smaczna.
I will try to study hard from tomorrow.
Od jutra będę próbować uczyć się pilnie. Od jutra będę próbować uczyć się pilnie. Od jutra będę próbować uczyć się pilnie.
Od jutra będę próbować uczyć się pilnie.
Where is the sample of the new material?
Gdzie jest próbka nowego materiału? Gdzie jest próbka nowego materiału? Gdzie jest próbka nowego materiału?
Gdzie jest próbka nowego materiału?
The play rehearsal will start at 5 p.m.
Próba przedstawienia odbędzie się o godzinie 17. Próba przedstawienia odbędzie się o godzinie 17.
Próba przedstawienia odbędzie się o godzinie 17.
Próba przedstawienia odbędzie się o godzinie 17.
I tried this dish. It was not tasty.
Spróbowałem tej potrawy, ale była niedobra. Spróbowałem tej potrawy, ale była niedobra. Spróbowałem tej potrawy, ale była niedobra.
Spróbowałem tej potrawy, ale była niedobra.
Are you trying to fix a broken fridge?
Próbujesz naprawić zepsutą lodówkę? Próbujesz naprawić zepsutą lodówkę? Próbujesz naprawić zepsutą lodówkę?
Próbujesz naprawić zepsutą lodówkę?
Do you want to try my cake?
Spróbujecie mojego ciasta? Spróbujecie mojego ciasta? Spróbujecie mojego ciasta?
Spróbujecie mojego ciasta?
Do you want to try learning something new?
Chcesz spróbować nauczyć się czegoś nowego? Chcesz spróbować nauczyć się czegoś nowego? Chcesz spróbować nauczyć się czegoś nowego?
Chcesz spróbować nauczyć się czegoś nowego?
I like to often change the home decoration.
Lubię często zmieniać wystrój mieszkania. Lubię często zmieniać wystrój mieszkania. Lubię często zmieniać wystrój mieszkania.
Lubię często zmieniać wystrój mieszkania.
We want to change the car to a newer one.
Chcemy zmienić samochód na nowszy. Chcemy zmienić samochód na nowszy. Chcemy zmienić samochód na nowszy.
Chcemy zmienić samochód na nowszy.
Can we change the date of the meeting?
Możemy zmienić datę spotkania? Możemy zmienić datę spotkania? Możemy zmienić datę spotkania?
Możemy zmienić datę spotkania?
I need to change a parking space.
Muszę zmienić miejsce parkingowe. Muszę zmienić miejsce parkingowe. Muszę zmienić miejsce parkingowe.
Muszę zmienić miejsce parkingowe.
Please change the music.
Proszę, zmień muzykę. Proszę, zmień muzykę. Proszę, zmień muzykę.
Proszę, zmień muzykę.
Do we need to change the water filter?
Trzeba już zmienić filtr wody? Trzeba już zmienić filtr wody? Trzeba już zmienić filtr wody?
Trzeba już zmienić filtr wody?
It's good to regularly change shampoo.
Warto regularnie zmieniać szampon. Warto regularnie zmieniać szampon. Warto regularnie zmieniać szampon.
Warto regularnie zmieniać szampon?
Changing lane before turns is not allowed.
Nie wolno zmieniać pasa drogi przed zakrętem. Nie wolno zmieniać pasa drogi przed zakrętem. Nie wolno zmieniać pasa drogi przed zakrętem.
Nie wolno zmieniać pasa drogi przed zakrętem.
Can we change the schedule of the training?
Czy można zmienić harmonogram szkolenia? Czy można zmienić harmonogram szkolenia?
Czy można zmienić harmonogram szkolenia?
Czy można zmienić harmonogram szkolenia?
Do you prefer to change apartments every few years or to stay in the same one for longer?
Wolisz zmieniać mieszkanie co kilka lat, czy mieszkać cały czas w tym samym miejscu? Wolisz zmieniać mieszkanie co kilka lat, czy mieszkać cały czas w tym samym miejscu? Wolisz zmieniać mieszkanie co kilka lat, czy mieszkać cały czas w tym samym miejscu?
Wolisz zmieniać mieszkanie co kilka lat, czy mieszkać cały czas w tym samym miejscu?